Ile można schudnąć przez miesiąc yy, i czy można to jakoś uśrednić, yy, biorąc pod uwagę taką osobę, która nie jest aktywna fizycznie i na przykład taką, która trenuje?
Takie widełki, które się zazwyczaj przyjmuje, to jest od pół kilograma do jednego kilograma tygodniowo, co nam daje w ciągu miesiąca od dwóch do czterech kilogramów. Przy tym te górne widełki są raczej dla osoby z nadwagą, a te dolne widełki są raczej dla osoby, która już jest powiedzmy relatywnie szczupła i chciałaby jeszcze tam te dwa kilogramy powiedzmy zrzucić. I takie cele są realistyczne, bo też to, o czym powinniśmy myśleć, jeśli stosujemy jakąś dietę, to to, na ile ona jest możliwa do utrzymania w dłuż-, dłuższej perspektywie. Bardzo zachęcam do tego, żeby nie myśleć tylko i wyłącznie o diecie jako o sposobie na odchudzanie, bo niestety wiele osób jakby tylko i wyłącznie tak postrzega dietę, co jest oczywiście bardzo złym podejściem, bo nie buduje żadnego dobrego nawyku.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.